Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony Nisia, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie ponownie w Minecrafta. Myślę, że odcinek wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz suba na kanale, więc zapraszam was do oglądania tego odcinka. I tak, jak widzicie, to jest part dwa kopania, chociaż myślę, żeby po prostu zastopować i wam wtedy powiedzieć, kiedy to skończę. Ale jeszcze tak chwilę pokopię i z wami pogadam. E, dobra. Bo wiecie, bo tutaj jest jeszcze e, strasznie dużo ogólnie do roboty. Myślę, że na początku to wiecie, pójdziemy sobie po drewno, w ogóle ja ogólnie tam pokopię, i potem zrobimy tutaj schody, no i myślę, że będzie ok, tylko no, trafiłam akurat dzień, więc idealnie. Bo jak wiecie, nie, niestety nie mamy już za bardzo też e, drewna. Zrobimy od razu sobie tak w sumie, o, siekierkę weźmiemy i pójdziemy tam. No tutaj też wypadałoby w sumie zrobić schody, bo tu się wejść nawet nie da. Okej. Hop. No jest jakoś to ułatwimy. Hop, hop. O, tutaj w ogóle mamy pszczółki i mamy owce. Idealnie, owca to nam się przyda. Chodź tu. Okej. Okay. Yy, nie wiem, ile tego drewna potrzebuję, ale myślę, że całkiem sporo. Dobra. Hop, hop. Yy. A, bo to jest w ogóle dżungla, tak? No to jest dżungla. Od razu mamy dżunglę. Bardzo fajnie. Chociaż ja też myślałam, żeby domek tutaj na powierzchni gdzieś zrobić. To też jest dobry pomysł. Hop, hop. Yy, Okej. Dobra, myślę, że na razie tyle drewna nam wystarczy. Bo i tak będziemy musieli to jakoś obudować i w ogóle. E, moje mieszkanie, znaczy, no w sumie bardziej to udekorować. No, że tak powiem. No, to, to jesteś mądra, naprawdę. Yy... Czekajcie, gdzie to było? A, tutaj, dobra.
Okej, okay, mam coś tam do przepalenia, więc jeszcze nie jest tak źle. Wow, mogę sześćdziesiąt cztery piece zrobić, ale zrobimy sobie piec hutniczy. No, piec wędzarza, no to, że tak powiem. I hop. Dobra, niech mi się to przepala. Weźmiemy sobie te dwa tylko, tamto zostawimy w sumie. Okej. Hop, niam, niam, niam. Idziemy dalej kopać. Znaczy wiecie, ja się do was odezwę, jak to wszystko wykopię. Dobra, ogólnie to znalazłam jakąś e, małą jaskinię. Nie wiem, co tam się spodziewać i możemy sobie tam też jakieś fajne mieszkanko zrobić. Bo ja zawsze lubię robić, wiesz, mm, wiecie, w takich miejscach też mieszkania robić. Chociaż szczerze, ja bym wolała się dostać w jakiś bardziej taki e, racjonalny i bezpieczny sposób. Chociaż nie wiem, czy tu się da dostać tak. <laughs> Ale zobaczymy. No gdzieś tu chyba może się uda. Okej. Wiecie, żebyśmy od razu mieli jakieś tutaj wejście, no nie? Też. Tylko czy ta jaskinia... O Jezus Maria, Bosko Święta. Yy, czy ta jaskinia się nadaje w ogóle? Nie strzelaj we mnie. Jezu. O Boże. Okej, mam małego stresa, bo ja nie mam jedzenia, nie mam czego. Ojeju. Ojeju. S O S. Ojeju. Dobra. Mm. Wychodzimy stąd. A jakbyś mnie tak trafił, to co wtedy? Co?
To już zginęła przez ciebie. <laughs> O nie. O nie. To nie był dobry plan. To jest chyba za duża jaskinia. I możemy robić dalej w sumie przejście jakiekolwiek. Tylko najpierw trzeba sobie przepalić to wszystko. Myślałam dzisiaj, że zrobimy tą kopalnię i w ogóle, no ale los inaczej chciał, no może i lepiej, że znaleźliśmy coś nowego. Okej. Najgorsze jest to, że jest nie dosyć, że noc, ja nie mam łóżka, nie mam spawnu, nie mam niczego. Więc wiecie. Eee, trzeba jakoś po prostu to idealnie zrobić, żeby nie zginąć. Okej. Teraz tak, gdzie są te moby? Nie, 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 błagam cię, nie, proszę cię. Okej. No to nie było mądre w ogóle. Ojeju. Dobra, wiecie co? Na razie najmądrzejszym pomysłem, jaki ja mogę w sumie zrobić, to pójście sobie stąd i kopanie się chyba w inną po prostu <laughs> stronę, bo chyba tak jak na razie chyba tak yy, no mam takie małe wrażenie, że będzie najlepiej. Bo tamta strona już jest zajęta przez yy, niefajnych sąsiadów. Niestety. Więc myślę, że <laughs> idealnie zrobię. Wiecie, bo ja nie jestem w ogóle na razie jeszcze przygotowana na yy, takie moby i w ogóle. Bo bez jedzenia, bez niczego to się nie da po prostu tam być. Okej. Dobra, myślę, że tu już tej jaskini nie powinno być, no nie? Chyba.
Okej. Kolejny kilof. Okej. Dobra. Kij. Dobra. Yy, dobra, dajmy sobie to tu. Okej. Czyli dobrze myślałam, tu już nie ma mobów. Znaczy nie mobów, tylko jaskini. Yy. Okej. No, już mamy sporowe. Później to najwyżej zrobię na trzy. Po prostu. Tak będzie, myślę, że mądry pomysł. No i widzicie, mamy żelazo od razu jakieś. Okej. O! Jest, dobra, dokopaliśmy się do tego miejsca, gdzie można diamenty znaleźć. Bardzo fajnie. I to nawet dużo diamentów. Dobra, czyli jesteśmy już na prawie samym końcu. To nie... No. Udało mi się zrobić tą kopalnię mimo problemów pewnych yy, z panami. Znaczy to nie jest taki centralnie koniec, ale... O Boże. Okej. No to teraz sobie yy, można zrobić te schody. Tylko jeszcze nie wiem z czego. Okej. Dobra, myślę, że na początku z drewna powinno wystarczyć chyba. dwadzieścia osiem. Okej. Dobra, to teraz tak. Y, albo od dołu samego.
Chociaż czekajcie, bo to jest jakoś tak dziwnie źle zrobione. O, tak. Na razie to zróbmy. Dobra. Okej. Tu, tu. I tu. Szczerze nie wygląda to źle. No nie wygląda źle. Już będziemy się bili o głowę. <laughs> To. Ups, źle to trochę obliczyłam, no. Niestety. Zostawimy te ostatnie schody i myślę, że yy, następne to dokończymy po prostu w drugim odcinku i od razu zrobimy tam schody w sumie. Bo powiem szczerze, że tamto miejsce też jest takie trochę denerwujące. Okej. Hop. Wiecie, ta seria będzie się z dużo odcinków już składała, nie jak poprzednie. Bo albo w ogóle nie nagrywam na YouTube, albo po prostu mi się zepsuł telefon. Ja nie wiem, ja mam mm, takie straszne, ale to bardzo straszne nieszczęście z telefonami. Uwierzcie mi. Dwa iPhony y, zepsuły mi się w ciągu trzech miesięcy. Jeden mi spadł, bo ześlizgnął mi się, a drugi po prostu kiedyś zalałam wodą i zaczął rdzewieć, no i przestał mu tam działać Bluetooth, Wi-Fi i już dane komórkowe nawet. Więc no dlatego no niestety tego iPhone'a, co miałam przedtem, tego dwunastkę, no to jak wam mówiłam, to mi się zepsuł, zepsuły te dane komórkowe i nie miałam jak nagrywać odcinków, a tak to normalnie ten telefon działa i w ogóle śmiga, no nie? Tylko że nie ma Bluetootha, nie ma Wi-Fi, nie ma danych komórkowych, więc no niestety. Ale szczerze wam powiem, że Androidy nie są złe. I ja nie będę robiła wojny, co jest lepsze, czy Android, czy iPhone. Więc no, myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz na kanale, więc pa!